Dobra, latamy dalej po Michigan. I robimy teraz to zadanie. Zaginione worki. Musimy zebrać cztery razy cement. Tak, cztery razy cztery. Tutaj z tej drogi. I za, zawieźć do domu Tima. Tak, tak. I do tego zadania bierzemy tą ciężarówkę. Zamontowaliśmy jej żurawia. I siodło z naczepą, zobaczcie. Czteroslotową. Myślałem, że tak się nie da. Ale jak widać, można. Dobra, jedziemy w takim razie. Dobra, mamy pierwsze jakieś błoto większe na drodze. Ominiemy je może. To jest z boku jakoś. No właśnie tak. No i póki co jakoś sobie radzi ten nasz White Star. No na pewno fajnie wygląda, podoba mi się on. Który ma fajne malowanie. Wygląda kozacko. Co tutaj kolejna jakaś woda. Teraz nie da się tego już chyba ominąć, bo tutaj drzewa stoją po bokach. No nic, przejeżdżamy. No ma trochę problem z wjazdą pod górki, widzę. W sensie z brakiem mocy chyba, ale na razie daje radę. Zobaczymy z tym cementem, jak przejedziemy. No, spróbujemy w tą stronę podjechać. Dobra, udało się. Czasami trzeba pokręcić po prostu kierownicą. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj jeszcze troszeczkę będzie trzeba pewnie pomanewrować. Piękne widoki. I niezła przepaść. No, tutaj trzeba ostrożnie. Naczepa przeszła. No dobra, idziemy powolutku. No tutaj można się wywalić, z tego co pamiętam. Między kołami trzeba tą kolejnę wziąć. Okej, mamy pierwsze worki. Naczepa jest strasznie długa, więc pewnie tylko tu na początek będziemy mogli je rzucić. Później chyba się rozłączymy. Będziemy bez niej ładować. Nie chcę podnieść w ogóle. Musimy trochę skrócić ramię. Dobra. I ładujemy.
Dobra, nie wiem, czy to zapakujemy. Próbujemy. Okej, udało się. Jedziemy dalej. Dobra, mamy tu kolejne worki. Przy samym brzegu. To jeszcze chyba załadujemy normalnie, a później będzie trzeba się rozłączać z naczepą, żeby żuraw miał siłę je... E, masz, co jest. Okej, coś się pogmatwało mi. Aby żuraw miał siłę je załadować. Dobra, przebijamy się przez wodę teraz. No coś tam utknęliśmy. Tutaj ten kamień nas trzyma. I może rzucimy te wory od razu, o ile zadanie pozwoli. Pojedziemy na pusto po następne. Czy zobaczymy, czy tu w ogóle przejedziemy. Od tego trzeba zacząć. A W D mamy włączone. Leżą jakieś kłody, więc może o coś się złapiemy w razie czego. Zobaczymy sobie może niski bieg. No to nic nie daje. Chyba nawet pogorszyło sprawę. No jakoś się przetoczymy powoli. Ta woda patrzy, czy nas nie znosi. No, chyba nie. No dobra, przejeżdżamy powolutku. Myślałem, że będzie gorzej. Czyli patrzyłem tam, czy możemy dołączyć do niego blokadę dyferencjału. No i ten snorkel przydałoby się wyższy zamontować tutaj. To jest dosyć nisko. No jakoś przejeżdżamy powolutku. Bijmy te wory. To jest. Już nam tak przygasa czasami. Okej. No i zobaczymy. Możemy zrzucić? Możemy. Fajnie. No to niezła droga, zobaczcie. Będzie prawdziwy sprawdzian do tej ciężarówki. Ale myślę, że przejedzie. Poradziła sobie z wodą, jakimiś górkami, więc nie ma czego się bać raczej. Okej, przejeżdżamy jak nic. My mamy w drzewa w razie czego. Dobra, rozkładamy żurawia. Dobra, jedziemy po następne. Tam już może być trochę ciężej, tak myślę. Bo nie będzie drogi, żeby wjechać po te wory. Ale w razie czego zawołamy jakiegoś tuza albo coś innego, żeby się scholować. Myślę, że będzie spoko. No tutaj po tym błocie no każdy chyba by miał problem z przejechaniem. Pojazd, a ten jedzie. Więc jest całkiem ok.
Tu możemy chyba zacząć zjeżdżać powolutku. Nie chcę tutaj w jakiś muł wpaść, ale chyba jest twarde to podłoże. Tak, twarde jest. Myślałem, że będzie taki grząski piasek. To mi się tragicznie jeździ. No tutaj jest pikuś. Gorzej będzie z wywróceniem, ale też damy jakoś sobie radę. No jeszcze kawałeczek. I pakujemy. I zapakowane. Jedziemy dalej. Znaczy z powrotem do domu Timiego. No, trzeba to tylko wywrócić jakoś. Może tak wywrócimy. I tu przejedziemy tędy, myślę, na skróty. Nie będziemy już wracać do tej drogi. Chyba przejedziemy leciutko, no raczej. Na pełnej rurze. No, psy mi coś szczekają, sorry. Okej, ogarnąłem swoje dogi. I lecimy dalej. No. Tutaj jakaś łódka. I mi strasznie rozrzuca różne rzeczy, widać. Wszystko leży gdzie popadnie. Przejdziemy tędy? Tak, chyba trzeba tam naokoło, to jakieś głazy, śmietniki. Nie będziemy Timowi rozwalać podwórka. No jeszcze kawałek. Okej, rozładowujemy. I ukończono, elegancko, tak trzymaj. Następne będzie ciężar. To zadanie. W ramach operacji Pomoc Społeczności dostarczamy zestaw narzędzi na lokalną farmę, aby pomóc im w ogarnięciu się po powodzi. Upewnij się, że zestaw dobrze dotrze do nich w całości. Już załadowaliśmy tutaj Navistara. Zadanie trzeba ukończyć chyba w nocy. Czemu mi się ono wyłączyło? A, bo go nie zazn- musimy zaznaczyć tutaj z tego kwadratu. C, tak. Ukończ nocą. Nie wolno nam pojechać do garażu, w sensie scholować się, zmienić pojazdu i odzysk, czyli chyba się naprawiać. Lecimy. Ach, cholernie długo się odpala ten Navistar. Włączymy światła. Mamy tu ledy zamontowane na dachu.
No i nie spojrzałem, jaki czas tam jest potrzebny do wykonania. Ale kopcimy. Nic nie widać. No, dobra, spokojnie. Navistar całkiem szybki jest. Na takiego kolosa. Myślę, że damy radę w wymaganym czasie. Zwłaszcza, że on sobie bardzo dobrze w tym błocie tam radzi, na tej drodze takiej przed samą farmą. No, widok z kabiny. Widok zza krat. O, żeśmy tu nie przywalili. To pokazuje chyba, ile jedziemy, tak? czterdzieści pięć mil. Dobra, włączymy sobie inną kamerę, bo ja tam nic nie widzę w ogóle przez te kraty. Coś tu łupiemy kołem non stop. Ale na nic nie chcę zwracać uwagi, tylko na drogę. Żeby wykręcić jak najlepszy czas. Przejdziemy? O, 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 o. Dobra, może wyjdziemy z tego. Złapiemy się. Dobra, tutaj tej latarni co jest. Zaraz się złapiemy i wyjedziemy. Jeszcze kawałek. No co jest, nie chcę jej złapać. Dobra, jest. Udało się. No nieźle było. Już mi serce trochę stanęło nawet. Myśmy cały towar zgubili. Dobra, zobaczymy, ile czasu stracimy przez to. Na razie jest całkiem nieźle. Niecałe dwie minuty. Tutaj też powinno gładko przejść. Zaraz zobaczymy, z jakim czasem to zrobiliśmy. No jeszcze kawałeczek. No fajny ten Navistar, naprawdę szybki. No. Robimy to chyba w trzy minuty niecałe. I chyba taki czas był tam wymagany. Tak coś mi się zdaje. No raczej. No jeszcze kawałeczek. No dawaj, dawaj. Dobra, zarządzaj ładunkiem, rozpakuj. Zrobione. Jeszcze osiemnasta ranga, super. dwa pięćdziesiąt czas. Kolejne zadanie to nowe gniazdo, a raczej wyzwanie. Musimy dostarczyć dwa razy cegły do domu tutaj, renowacja domu, tak to się nazywa chyba ta lokacja. Musimy wykręcić czas dziewięć trzydzieści, najlepiej poniżej. Widok z kokpitu jest wymagany. No i nie wolno do garażu, zmiany pojazdu i odzysku, czyli tam naprawiać się chyba nie wolno.
E, mamy w Royalu sto osiemdziesiąt litrów paliwa, ale on nie pali chyba więcej niż tam jedenaście na minutę. A skoro mamy dziewięć, w dziewięć minut to przejechać, więc powinno wystarczyć nam sto osiemdziesiąt litrów, tak myślę. Tutaj już trasa wyznaczona. No to ruszamy. Odpalimy go może, żeby nie tracić sekund. I akceptuj, lecimy. Dobrze sobie zaznaczyłem dosyć gęsto tych punktów. Ja mam problemy z tym kokpitem, zwłaszcza w lesie. I jedziemy drogą, tam wiem, że jest skrót, ale w kokpicie ciężko się między drzewami mi jeździ. Nie wiem, może nie wszyscy mają takie problemy. Poza tym pewnie mniej spali na trasie niż w terenie. A, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt litrów powinno wystarczyć w zupełności. Pali nam tak niecałe dziesięć powiedzmy. Jak mamy pedał w podłodze. No i Royal jest do tego najszybszym pojazdem chyba w ogóle w tej grze. Tak przynajmniej słyszałem, czy tam widziałem w necie. Może później wstawię gdzieś e, linka do statystyk pojazdami, który jest najlepszy, najszybszy i tak dalej. Gdzieś to tam widziałem, na Reddicie chyba. Dobra, jestem ciekawy, jaki czas wykręcimy tym razem. Mamy już minutę. Tylko że nie widać dystansu, jaki przebywamy tutaj. Widać tylko dystans do punktów. To strasznie tu walimy po tych kamieniach kołami. No. No tutaj będzie raczej prosta i równa trasa. Trochę tych kamuli leży na drodze tylko. No, ostrożnie. Nie wiem, ile drogi przejechaliśmy, z połowę już. Możliwe, że jest połowa. Nie chcę wchodzić do mapy, żeby nie tracić czasu. No, tu na tym mostku trzeba uważać. Żebyśmy się na niego... Żebyśmy w niego wcelowali. No. Dobra. Udało się. No, zbliżamy się do pięciu minut. Ciekawość mnie zżera, żeby zobaczyć, ile trasy przejechaliśmy, ale... No, ale sprawdzimy. Dobra, jeszcze kawałek mamy. No nie wiem, czy nam to się uda. Może lepiej było jechać tam tym skrótem. Przez las. Gaz do dechy mamy cały czas wciśnięty. W ogóle jakiś sygnet on ma na ręku. Ten koleś, co prowadzi te pojazdy złoty. Nie wiem, czy się dorobił w czasie tej gry. Miał go od początku. Nie zwróciłem uwagi.
Piękny zachód słońca. Prawie sześć minut minęło. Ale już jesteśmy blisko. Tutaj jest ten park przyczep, gdzie możemy coś kupić. To kojarzę. Włączymy sobie światła. I tutaj gdzieś trzeba w las uderzyć. W prawo. Chyba tutaj już, przy tym punkcie. To jest. Tak? Tak. Tam już jest przejazd do drugiej lokacji. sześć dwadzieścia. No to damy radę chyba. Włączymy sobie A W D. Żeby się tu nie zakopać gdzieś. Ale nas wytrzęsie. Mam nadzieję, że te cegły nie popękały tam na pace. O, zbaczamy z drogi. No i co jest? Dobra, jeszcze kawałek. No ładny czas. No, żebyśmy tutaj gdzieś nie utknęli. Nie bardzo widzę, co się pod kołami dzieje. Ale udało się. No, jeszcze zrzucić ładunek. siedem dziesięć. Myślę, że nieźle. No fajny ten Royal. Nie bez powodu go tak chwalę. Ok, scholowaliśmy Royala do garażu. I zrobimy nim teraz to zadanie. Musimy dostarczyć do domu leśnika dwa razy paliwo. Tutaj już go przygotowaliśmy do podróży, zatankowaliśmy, naprawiliśmy. To lecimy na stację. Ok, paliwo załadowane. Przy okazji się zatankowaliśmy. Teraz wyznaczymy sobie trasę. Wygląda na tak. No i jedziemy. Chyba coś zawadziliśmy. Zobaczymy sobie A W D. Ok. To nie jest jakaś ciężka trasa, tak myślę. Tutaj jeszcze będzie trochę chyba po błocie. Gdzieś w tym miejscu, tak myślę. Ale nic, co by nas zaskoczyło. Było jakimś wielkim utrudnieniem do tego Royala, tak myślę. Dobra, powolutku. Tutaj się nie utopili w błocku. Włączymy sobie na niski bieg. Prostujemy koła. No, przejeżdża. No i tu trochę jeszcze błota. Ale też nie powinno być jakichś wielkich problemów. Fajnie z tym zderzakiem wygląda ten Royal.
O, zagapiłem się i byśmy wyryli tutaj w tą skałę. Dobra, i tutaj na farmę chyba. Przez farmę trzeba przejechać, tak. No ten Navi tutaj przejechał jak przez masło to. Zobaczymy jak Royal sobie poradzi. On chyba trochę gorzej. Mamy A W D, mamy. No i złapiemy się jakieś choinki. Tam drzewka. No i dawaj. No dobra, już daleko nie zostało. To tutaj prosto zaznaczyłem drogę. Przez to bajoro przed nami. Nie wiem, czy dobrze. Może miniemy to bokiem. Jakoś tutaj, tędy. Co się męczyć w tym bajorze. I tutaj w las teraz, tak? Tutaj też to miniemy. No, żebyśmy się nie wywalili. No tu mamy spory podjazd, powiem wam. A W D włączone? Tak. Dobra, i teraz ostrożnie, żebyśmy nie spadli w bok. On lubi się wywrócić. No dawaj, dawaj. On tak tańczy nam. Dobra, użyjemy wyciągarki chyba. Złapiemy się może za ten bok. No troszeczkę pociągniemy. Okej, udało się. No i powolutku. Niezły rów jest jakiś. Złapiemy się może o tak, o to drzewo. No właśnie, przywaliliśmy. Próbowałem trochę dziób mu podnieść. Dobra, jeszcze kawałek. I tutaj też jest taka mulda brzydka. W hamulcu to zrobimy. Nie zaryliśmy oczywiście. Hmm. Może tak tyłkiem się znowu zaczepimy. No i dawaj. No podjedziesz? No nie chcę podjechać. Dobra, trochę wycofamy. Dobra, udało się. Misja wykonana.
Paliwa im już wystarczy. Miejmy nadzieję, że potrafią się zachować na wypadek pożaru. Hehe. Hehe. Na razie.